Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z ostatnią częścią kosmetyków, które już przetestowałem po moich zakupach w drogeriach Rossmann. Wiecie o tym doskonale, że zakupów poczyniłem bardzo dużą ilość i dzisiaj przychodzę do Was ostatnią częścią tego, co przetestowałem, ponieważ inne produkty jeszcze oczekują na swoją kolej, więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Pierwszy produkt, od którego zacznę, jest to peeling do skóry głowy Onlybio z tej nowej linii kosmetycznej. Dokładnie nosi nazwę peeling do skóry głowy. Naturalna wegańska formuła z białą glinką, pestkami moreli i kwasem mlekowym, dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, skuteczne oczyszczanie. On kosztuje orientacyjnie dwadzieścia cztery albo dwadzieścia pięć złotych. Moi drodzy, jeżeli lubicie konkretne peelingi do skóry głowy ziarniste, jak najbardziej ze szczerego serducha Wam polecam ten peeling do skóry głowy. Dogłębnie skórę głowy oczyszcza, usuwa martwe komórki naskórka i pozostawia, no nie wszyscy będą to lubili, de facto taki efekt chłodu, odświeżenia skóry głowy. Ten produkt ja stosuję zupełnie inaczej, ponieważ najpierw zmaczam włosy wodą, później robię sobie peeling skóry głowy i później dopiero myję głowę szamponem. Normalnie, żeby nadmiar tego peelingu po prostu zmyć ze skóry głowy, jak i również z włosów. Genialne złuszczanie, oczyszczanie skóry głowy. Zauważyłem zmniejszone przetłuszczanie się skóry głowy, także jak najbardziej ten peeling ewidentnie robi tutaj kompletną robotę. Także jak najbardziej, jeżeli poszukujecie takiego totalnego peelingu do skóry głowy, Onlybio ze szczerego serducha Wam polecam. Jeżeli nie możecie stosować peelingów ziarnistych na skórę głowy, to mogę Wam polecić trychologiczny peeling do skóry głowy marki Bandi. On też robi robotę. Produkty de facto skierowane dla mężczyzn, zakupiłem je jakoś dwa miesiące temu w cenie piętnastu złotych i jest to Organic Vegan Cosmetics. I tutaj mam żel pod prysznic dla mężczyzn stanowczych i prawdziwych. Prezentuje się w taki oto sposób. Co ja mogę Wam o nim powiedzieć? Moi drodzy, nie przesuszył mojej skóry, ale zapach tego produktu nie jest za ciekawy. No nie jest za ciekawy. Nie utrzymuje się na skórze, to całe szczęście w moim przypadku, ponieważ zapach zdecydowanie mi nie podpasował. Ale jeżeli chodzi o główne walory tego produktu, świetnie oczyszcza skórę, nie przesusza skóry ciała. Spróbowałem go raz zastosować do mycia włosów i moi drodzy, nie sprawdził mi się. Przesuszył włosy, przesuszył skórę głowy, także zdecydowanie do włosów nie polecam. Ale jeżeli chodzi o mycie skóry ciała, jak najbardziej nie przesuszył skóry, ale ten zapach no nie jest zbyt ciekawy. Ale troszkę inaczej jest w przypadku tego drugiego produktu z tej samej firmy. Jest to żel pod prysznic dla mężczyzn pewnych siebie. I jest to też dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego. Prezentuje się w taki oto sposób. Fajnie skórę ciała myje, nie przesusza. W przypadku włosów również przesuszył, z tego względu, że one mają identyczne prawie że składy. Ale tutaj zapach jest zdecydowanie przyjemniejszy, ale nie utrzymuje się na skórze ciała. Także jeżeli poszukujecie takiego żelu pod prysznic, który ma tylko myć, a zapach ma się nie utrzymywać na ciele, jak najbardziej. Ale jeżeli poszukujecie takiego żelu pod prysznic, który ma pozostawiać na skórze bardzo długotrwały zapach, no to niestety będziecie rozczarowani tym produktem. Najważniejsze, że skóry ciała mi nie przesuszył, ale zastosowany do mycia włosów, no niestety przesusza.
Ale do ciała polecam. Ten produkt zakupiłem jakoś dwa tygodnie temu i jest to Miya serum do twarzy z kompleksem pięcioprocentowym anti-aging i z peptydami. Moi kochani, to serum jest genialne. Genialne to serum, już mogę po dwóch tygodniach stosowania jak najbardziej o nim wyrazić moją opinię. Bardzo rzadka konsystencja, po prostu jak woda, ale bardzo szybko się w skórę wchłania, zero lepkiej, tłustej warstwy tego serum na skórze nie czuć. Świetna regeneracja skóry, rozświetlenie, rozpromienienie. Zapach jest też bardzo przyjemny tego produktu, także jak najbardziej. To serum zdecydowanie polecam dla każdego typu skóry. Ono działa regulująco, działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, stymulująco i rozświetlająco. W cenie do trzydziestu pięciu złotych naprawdę warto zainwestować w to serum, ponieważ zdecydowanie robi robotę. Jest to produkt do stosowania zarówno w dziennej, jak i w nocnej pielęgnacji. Nasza polska firma, no niestety większość kosmetyków Miya ma nieciekawe składy, o czym był filmik bez ściemy na moim kanale, ale to serum, no to jest po prostu cud, bajeczka, rewelacja. Także dla każdego typu skóry, zarówno na dzień, jak i na noc, serum polecam. Mówiłem Wam jakiś czas temu, że rozpocząłem mezoterapię skóry głowy komórkami macierzystymi, z tego względu, że mam zakola od dziecka, na które nie mam totalnie wpływu i rozpocząłem walkę z tymi zakolami. Tutaj mi nie łysieje, włosy mam normalnie, ale tutaj zakola mam od dziecka i na nie nadzwyczajnie w świecie nie mam wpływu. Jak jestem po mezoterapii skóry głowy, no to moja skóra głowy jest podrażniona, jest zaczerwieniona. Także no wiecie, też muszę uważać zdecydowanie na zastosowanie preparatów do skóry głowy. I wszystkie inne szampony, zdecydowanie nawet te o łagodnych składach, potęgowały to uczucie pieczenia skóry głowy. Ale ten szampon z Babydream zdecydowanie ratuje sytuację. Jeżeli te pierwsze trzy dni po mezoterapii są najgorsze w moim przypadku, no to ten szampon z Babydream zdecydowanie ratuje sytuację. Następny produkt, który już zdenkowałem i tutaj nie ma totalnie nic, jest to biopha krem pod oczy. On orientacyjnie w Rossmannie kosztuje do trzydziestu złotych. Genialne nawilżenie, ukojenie, regeneracja skóry wokół oczu. Nie mam jakichkolwiek zastrzeżeń do tego kremu pod oczy, ale zdecydowanie ja kocham testować produkty pod oczy, ponieważ na temat pielęgnacji skóry wokół oczu mam kompletnego bzika, moi drodzy, więc ja zdecydowanie nie zamierzam w tym najbliższym czasie powracać do tego kremu, ale jeżeli szukacie takiego lekkiego kremu nawilżającego pod oczy, który troszeczkę niweluje oznaki zmęczenia i działa prewencyjnie przeciwzmarszczkowo, Biophę jak najbardziej mogę zdecydowanie polecić. Wykończyłem krem do twarzy hydrokojący marki Faceboom. On kosztuje w Rossmannie do dwudziestu pięciu złotych. Ja ten krem wykończyłem po dwóch i pół miesiącach stosowania tego kremu. Moja opinia jest jak najbardziej pozytywna, tylko on jest bardzo, bardzo lekki. On w moim przypadku, w przypadku mojej bardzo suchej skóry, szybko się wchłania i nie pozostawia żadnej warstwy.
Żadnej takiej otulającej warstwy nawilżenia, zabezpieczenia skóry. On się wchłania jak woda. Co nie oznacza, że jest gorszy w działaniu. Chodzi o kwestię ukojenia skóry, nawilżenia, rozświetlenia. Ten krem jak najbardziej to robi. Tylko w mojej ocenie no jest dla mnie zbyt za lekki. Jest to Bielenda Supreme Lab tonik z trzyprocentowym kwasem laktobionowym, czyli kwasem P H A dla skóry bardzo wrażliwej, która nie może stosować większości kwasów. Kwas laktobionowy jest idealny dla skóry naczynkowej i bardzo wrażliwej. Co ja mogę Wam powiedzieć na temat tego toniku? Ja mam tutaj go jeszcze z połowę opakowania. Bardzo delikatnie usuwa martwe komórki naskórka. Zastosowany w wieczornej pielęgnacji fajnie rano ta skóra wygląda, jest taka rozświetlona, rozpromieniona, wygładzona. Także zdecydowanie ten kwas laktobionowy zastosowany w tym toniku działa. Skóra jest tak fajnie napięta, jest taka rozświetlona, naprawdę ten tonik nie przesusza skóry, robi totalną robotę, z przyjemnością, z czystą przyjemnością będę wykańczać go do samego końca. Nic złego nie zrobił, także polecam go. Denko Tołpa kąpiel borowinowa. Na ten temat już Wam mówiłem wielokrotnie, że Tołpa ma tylko dobre te chusteczki złuszczające Estetik, sól do kąpieli borowinową i tą kąpiel borowinową do kąpieli. Coś genialnego, coś cudownego, coś rewelacyjnego pod kwestią odprężenia się, wypoczęcia w trakcie kąpieli, totalnej relaksacji. Ten produkt nie dość, że genialnie skórę nawilża w trakcie kąpieli, to i jeszcze odpręża, relaksuje. Ten zapach jest taki, no ten zapach jest przecudowny i ja nie jestem w stanie wam go określić tak w pełni, ale wyczuwam tutaj cytrusy, wyczuwam tutaj na pewno lawendę, no i jakieś nuty ziołowe, ale zapach jest naprawdę mega relaksujący. Produkt jest bardzo wydajny, ponieważ naprawdę niewielka ilość go starcza do kąpieli. Ja ten produkt naprawdę już zużywam i zdecydowanie do tego produktu powrócę. Powrócę do tego produktu za ten relaks, który on mi zapewnia i za komfort mojej skóry po kąpieli. Także jak najbardziej, jeżeli lubicie się zrelaksować w trakcie kąpieli, to U P polecam. Także moi drodzy, są to kolejne produkty, które przetestowałem i jestem w stanie wam już wyrazić moje zdanie na ich temat, co o nich sądzę, jak działają i zdecydowanie wam je polecić. Innych produktów jeszcze nie rozpocząłem stosować? Nie, czekajcie, rozpocząłem stosować żel pod prysznic kokosowy od Bielendy. Także no wiecie, już się zachwycam kokosem, euforia jest, cud bajeczka, rewelacja, także kolejne zachwyty na pewno będą. Ale już za jakiś czas, zdecydowanie w najbliższym czasie nie będzie już filmików na moim kanale z recenzjami z Rossmanna, z tego względu, że jeszcze innych produktów nie rozpocząłem testować. Na pewno jak je optymalnie przetestuję, wrócą następne części przetestowanych przeze mnie kosmetyków z Rossmanna. Także ja się z wami żegnam, jeżeli wam się materiał podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego, hej!